Moi drodzy, usiądźmy i tak jak wspomniałem na początku, dzisiaj rozpoczynamy nasze rekolekcje. Jeszcze raz bardzo serdecznie witam pana profesora Aleksandra Bańkę, który do nas wygłosi słowo. Słuchajmy się i myślę, że zaczerpnijmy z jego mądrości. Panie profesorze, the floor is yours.
Dobry wieczór, szczęść Boże. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Dziękuję za taką możliwość spotkania z Wami, tym bardziej, że uczestniczycie trochę w takim eksperymencie społecznym, ponieważ podobno to jest tak, że po raz pierwszy tutaj świecki mówi rekolekcje, więc to historyczny moment. Mam nadzieję, że sprostamy temu, przynajmniej ja postaram się zrobić wszystko, co w mojej mocy, żeby, żeby było dobrze. Wszystkie uwagi krytyczne miło widziane, żeby nie było wątpliwości. Kochani, spróbujmy dzisiaj, znaczy może tak, kiedy uknuliśmy ten temat rekolekcji, on brzmi tak przewrotnie, czyli jak nie zgubić się w Kościele, no to pomysł był taki, żeby trochę spróbować odpowiedzieć na pytanie, czy porozglądać się po takim doświadczeniu kryzysu, który chyba każdy z nas jakoś przeżywa w mniejszym lub większym stopniu w relacji właśnie do tego, co dzieje nam się w Kościele, czyli widzimy, że nam odchodzą młodzi z Kościoła, że starsi też się jakoś tracą, widzimy, że dotykamy rozmaitych zgorszeń, trudności, które przeżywa Kościół w Polsce, w Europie, w różnych wymiarach. No i jakoś staje, staje przed nami pytanie, co się dzieje. Rozmaite nauczania, sprzeczne głosy, sprzeczne opinie, spory, dyskusje. Jest jakieś napięcie i chyba nikt nie ma innego wrażenia jak właśnie takie, że jest jakiś taki moment pewnej niestabilności czy zagubienia. I jak spojrzymy z wewnątrz tego naszego doświadczenia takiego właśnie Kościoła, no to, to, to nie jest to proste. Ale gdybyśmy na chwilkę wyszli jak gdyby na zewnątrz, spojrzeli z pewnego dystansu takiego historycznego, no to zobaczymy, że tak naprawdę trzeba powiedzieć sobie wprost, że nie dzieje się nic szczególnego, że bywały w historii Kościoła okresy o wiele trudniejsze, o wiele bardziej dramatyczne i że tak naprawdę wcale nie jest jakoś przesadnie krytycznie. Po prostu jesteśmy w pewnym procesie dziejowym. Kościół i wspólnota Kościoła wiele takich podobnych innych kryzysów przechodziła. Więc chyba najpierw trzeba przyjąć nam taką perspektywę pewnego spokoju i powiedzieć sobie wprost, że jednak Duch Święty, który jest w Kościele, bardziej kocha ten Kościół niż my i bardziej mu na nim zależy niż nam. W związku z tym trzeba nam trochę więcej spokoju, takiej mądrości i dystansu do tego, co często nas boleśnie dotyka. Co nie znaczy, że należy to doświadczenie lekceważyć, ponieważ myślę, że odpowiedź, której, którą powinniśmy sobie spróbować udzielić, albo pytanie, które powinniśmy sobie postawić, to jest pytanie takie, jak odnaleźć się w tej rzeczywistości i co tak naprawdę Bóg nam mówi, co Bóg mówi do nas przez to doświadczenie, które mamy, czyli Kościoła, który jest w jakimś trudnym momencie dziejowym, w jakichś takich zawirowaniach. Jeśli faktycznie Bóg jest, jak wierzymy w tym Kościele, kocha go i prowadzi, to jednocześnie przez tą sytuację, którą mamy obecnie, coś do nas mówi. I spróbujemy w tych rekolekcjach jakoś potem się porozglądać. A myślę, że zaczniemy od tego, co Kościół przygotował nam dzisiaj w, w liturgii słowa, bo kiedy jakoś, jakiś czas temu, przygotowując się do tego naszego czasu, czytałem sobie właśnie liturgię słowa z dnia dzisiejszego, Ewangelię z dnia dzisiejszego, to bardzo mocno poruszyło mnie i dotknęło to, że Bóg tak przedziwnie przygotował to słowo i że już w tym słowie daje nam coś takiego, co jest pewnego rodzaju odpowiedzią. Zobaczcie, przede wszystkim jakoś bardzo blisko mi jest do tej postawy Greków, którzy przychodzą do Filipa i mówią: chcemy zobaczyć Jezusa. Tak naprawdę ci, ci Grecy to są, komentarze mówią, że to są poganie bojący się Boga, czyli ci, którzy byli pochodzenia pogańskiego, ale mieli w jakiejś takiej szczególnej czci religię Izraela i jakoś z nią się utożsamiali, blisko im było do niej. I to, to jest troszkę tak jak z nami, to znaczy my też wywodzimy się, mamy w sobie ten taki, można powiedzieć, tą historię pogańską, prawda? Jesteśmy z tych, z tych narodów, z tej części świata, która została zewangelizowana, prawda? Która, którą misjonarze ewangelizowali, więc ma, mamy w sobie coś z tej pogańskiej krwi, może dlatego blisko nam jest, czy blisko mi jest do tego pytania pogan i tej prośby, że, że chcą zobaczyć Jezusa. Zwłaszcza, że kiedy jesteśmy w doświadczeniu jakiegoś trudu czy kryzysu, to, to chcielibyśmy jakoś tak namacalnie dotknąć obecności Pana i poprosić, żeby nam wyjaśnił, o co chodzi, co się dzieje, za kim podążać, jak rozczytać się w Jego słowie, które zostawia nam dzisiaj. Jak się właśnie nie zgubić w, w tym Kościele, nie pomylić, nie pobłądzić. I Jezus daje taką niezwykłą odpowiedź, to znaczy on nie mówi do Filipa i do Andrzeja, którzy przychodzą do niego w tej sprawie: słuchajcie, zapraszam, przyjdźcie z tymi poganami, z tymi Grekami, jestem do dyspozycji, porozmawiamy, wyjaśnię im wszystko. Tylko e, mówi takie słowa, które mogą brzmieć dziwnie, to znaczy zacznę od tego, że e, pamiętajmy, że te słowa Jezusa, rozmowa z Filipem i z Andrzejem, to jest czas, który tak naprawdę zalicza się do wypadków poprzedzających mękę. Nie? Czyli właściwie ta rozmowa odbywa się w takim momencie, który za chwilę doprowadzi do najbardziej dramatycznego, wstrząsającego i kryzysującego momentu, czyli do męki i śmierci Jezusa.
Więc to napięcie, ten, ten lęk, ten niepokój gdzieś tam w tle wybrzmiewa. Apostołowie już, już zbierają klimat tego zamętu który, i tego zagrożenia, które narasta wokół Jezusa i wokół nich. I w tym kontekście takiego zagrożenia, niepokoju, jakiegoś takiego no, kryzysu narastającego, czegoś wrogiego i niebezpiecznego padają te słowa. I pada odpowiedź Jezusa, który mówi takie dwie rzeczy. One są szalenie ciekawe i bardzo mocno z sobą sprzęgnięte. Po pierwsze mówi, że, że nadeszła godzina, żeby został uwielbiony Syn Człowieczy. Czyli mówi tak, nadeszła teraz, nadeszła godzina mojego uwielbienia. Tam jest słowo doksazo greckie, czyli uwielbiać. Tak? Jest moment mojego uwielbienia. Ten moment, w którym teraz stawiacie mi to, pyta- mi to pytanie, to jest moment mojego uwielbienia. Nadchodzi czas mojego uwielbienia. I zaraz w kolejnym zdaniu mówi coś takiego, co pozornie się wyklucza. Mianowicie mówi, zaprawdę powiadam wam, jeżeli ziarno pszenicy wpadłszy w ziemię nie obumrze, zostanie tylko samo, ale jeżeli obumrze, przyniesie plon obfity. Czyli z jednej strony mówi, nadchodzi czas uwielbienia, a z drugiej strony mówi o, o śmierci, o umieraniu. Jakoś się to nie skleja, prawda? Tak pozornie. Ale kiedy zobaczymy, jakiej metafory używa, to zobaczymy, że mówi o ziarnie, które jest pogrzebane, które obumiera, ale z tego pogrzebania, z tego obumierania, nie? Wyobraźmy sobie to ziarno, które jest pogrzebane w ziemi, które zaczyna się rozkładać, rozmiękczać, rozpadać, czyli wchodzi w typowy proces śmierci. Ale jednocześnie z tego rozpadu, z tego takiego wygnicia tego ziarna zaczyna odbijać nowe życie, nowy kiełek. Więc to, co można powiedzieć z perspektywy ziarna jest pogrzebaniem, z perspektywy Boga jest zasianiem. I to jest pierwszy moment dla nas ważny, ponieważ to, co dla nas, idźmy w taką metaforę może trochę, to, co dla nas w doświadczeniu naszego życia, w doświadczeniu wiary, w doświadczeniu Kościoła, w doświadczeniu rozmaitych sytuacji jest pogrzebaniem. Że nam się wydaje, że, że właściwie zostaliśmy my, nasz Kościół, nasze środowisko, nasze rodziny, nasze życie, nasze sprawy, nasza wiara zagrzebani w ziemi, zasypani, udeptani, gnijemy. Prawda? Wydaje się, że to jest kres, koniec. To z perspektywy Boga to jest zasianie. Czyli Bóg mówi, nie, nie jesteś pogrzebany, nie jesteś pogrzebany, mój Kościele, tak? Nie jesteś pogrzebany, mój kochany, moja kochana. Jesteś zasiany. Ja cię właśnie zasiałem. I teraz przechodzisz rozpad, przechodzisz proces twórczego, yy, takiego można powiedzieć kryzysującego, ale rozpadu, ale z mojej Bożej perspektywy to nie jest kres, to jest dopiero początek.
Czy jesteśmy w stanie uwierzyć, że proces, przez który przechodzimy w tej chwili, nie jest końcem, ale jest dopiero początkiem? I że nie jesteśmy pogrzebani, ale zasiani. W tym momencie Kościoła, w tym sezonie Kościoła, w tym momencie, w którym my jesteśmy. Nie pogrzebani, ale zasiani. I że z tego względu to, co przychodzi, to, co jest teraz, jest ujawnieniem się chwały, jest uwielbieniem, a nie potępieniem. Jest początkiem, a nie końcem. Jeszcze, aha, no i teraz tak, jeśli to, jeśli to ziarno nie zostanie pogrzebane, to zostanie tylko samo. Tam jest takie greckie słowo monos, prawda, samo, pojedyncze, takie odseparowane, nierelacyjne. Natomiast kiedy ono zostaje pogrzebane albo zasiane, mówiąc inaczej, kiedy się rozpada, rozkłada i kiełkuje, to z tego monos, z tego co jedno, ma się wykształcić polla, tak? Czyli wiele. Ma wyrosnąć wielość. I zobaczcie, że Jezus to jakoś podkreśla dalej, kiedy jak gdyby końcówka tego tekstu jest taka jeszcze bardziej przedziwna, bo tam jest powiedziane tak. Jezus mówi, teraz odbywa się dokładnie teraz, czyli teraz jest moje uwielbienie, teraz ziarno obumiera i mówi, teraz odbywa się sąd nad tym światem. Teraz władca tego świata zostanie precz wyrzucony, a jak gdy zostanę nad ziemię wywyższony, przyciągnę wszystkich do siebie. Gdybyśmy znowu sięgnęli do tekstu greckiego, tam jest takie ciekawe sformułowanie, ono brzmi tak. Krisis estin tu kosmu tu tu właściwie, czyli kryzys, sąd jest świata tego. Kryzys bądź sąd. Czyli to, co jest przetłumaczone tak topornie, ale żeby było dosłownie, jako teraz odbywa się sąd nad światem, to dosłownie można by przetłumaczyć sąd jest świata tego teraz, albo inaczej tam jest słowo kryzys, co znaczy nie tyle sąd, tylko nie tylko sąd, ale kryzys. Brzmi znajomo, nie? Czyli Jezus mówi, teraz jest kryzys świata tego. Teraz jest kryzys świata tego. I ten kryzys polega na tym, że, że w jego efekcie władca tego świata ma być precz wyrzucony, a dokładnie poza, poza ten świat. Ma być wyrzucony, tak? On ma być monos. On ma być odseparowany, odsunięty od tego świata. Natomiast Chrystus ma być wywyższony i przyciągnąć wszystkich do siebie. A więc celem tego kryzysu, mówiąc inaczej, tego sądu nad światem, który, który zapowiada Jezus, który nam daje w słowie dzisiejszym, to jest coś, co ma doprowadzić do odseparowania władcy tego świata, wyrzucenia poza i do przyciągnięcia, do zebrania wszystkich przez tego, który będzie wywyższony, czyli Chrystusa.
Nie stanie się to, dopóki nie przejdziemy przez pewien rozpad, przez pewien proces obumierania i, i wzrastania, i odradzania. Ale jeśli jest tak, że w efekcie tego procesu władca tego świata ma być poza wyrzucony, to co się ma stać między nami? Co się ma stać między nami? Co się ma, co ma takiego innego być między nami? No, Jezus mówi, że przyciągnę wszystkich, nie? Czyli tam nie ma jakiegoś takiego, to nie jest zaadresowane do wybranej grupy, tylko mówi wszystkich przyciągnę do siebie. Wszystkich. Jak się kogoś przyciąga, tam jest nawet pociągnę, tak by można było to słowo dosłownie przetłumaczyć. Jeśli się kogoś przyciąga, to, się, to, to trzeba mieć z nim pewną relację. Jak ktoś jest wyrzucony, odseparowany, no to relacja jest zerwana, jest odcięta. Ale jak się kogoś przyciąga, to ma się relację. I może jest tak, że, że efektem tego kryzysu ma być pewne doświadczenie relacji, które Bóg chce nam dać. Relacje między nami, w sensie Jego z nami, ale też relacje między nami, czyli nas między sobą. Może brzmi to trochę banalnie, ale jak się wmyślimy dokładnie w to, co obserwujemy w tym kryzysie, także tym dzisiejszym, jestem głęboko przekonany, że to jest jakoś serce każdego kryzysu. To jest coś takiego, co się rozpada na poziomie relacji, czyli więzi. Nie tylko więzi człowieka z Bogiem, człowieka z człowiekiem, czy nas z innym człowiekiem, ale też więzi między nami, to znaczy między braćmi i siostrami Chrystusa, między w tej Chrystusowej rodzinie, w chrześcijańskiej rodzinie. I jeśli na to spojrzymy tak, to, to zobaczcie, że jakoś wydaje mi się, nie wiem, czy to jest tak zupełnie trafna diagnoza, ale myślę, że kiedy patrzymy na, na moment, w którym mamy w Kościele, na przykład w naszym polskim, to to, co mnie najbardziej uderza, to jest właśnie rozpad relacji. I to pewnego szczególnego typu relacji, po których my, jako chrześcijanie, mamy być rozpoznawani. Jezus mówi tak, kiedy jest pytany o największe przykazanie, nie, to mówi miłuj Boga, miłuj bliźniego, a potem jak gdyby na koniec, w czasie tuż przed swoją męką, w wieczerniku, kiedy zostawia swoim uczniom swój testament, to mówi: po tym wszyscy poznacie, że jesteście uczniami moimi, jeśli będziecie się wzajemnie miłowali.
I teraz wydaje mi się, że kryzys jest zawsze wtedy, kiedy albo traci się nasza relacja z Bogiem, albo traci się nasza relacja do drugiego człowieka, albo traci się, czy, czy kryzysuje ten trzeci moment, ten trzeci wariant przykazania miłości, który daje nam Jezus, mianowicie relacje między nami. I, yy, I chyba jest coś takiego, że jeśli ta relacja między nami, jako uczniami, yy, braćmi, siostrami Chrystusa, jako uczniami Chrystusa, jeśli ona się rozpada, to to jest szczególnie bolesne. Dlaczego? Ponieważ przestajemy być znakiem dla świata. Czyli przestajemy być czytelni dla świata. Czyli świat już w nas nie rozpozna tego, że jesteśmy uczniami Chrystusa. Kiedy? Kiedy się wzajemnie nie miłujemy. Ponieważ jak się wzajemnie miłujemy, to po tym świat rozpozna, że jesteśmy uczniami Chrystusa. No, czytam Ewangelię. Nie? I teraz ja myślę, że nie trzeba tam wiele dowodów, żeby zobaczyć, że nasza wzajemna miłość chrześcijańska, mówiąc delikatnie, pozostawia bardzo wiele do życzenia. Nie? Czyli jesteśmy głęboko podzieleni, patrzymy na siebie nieufnie, traktujemy tego drugiego, który myśli trochę inaczej, jest zamknięty w swojej nomen omen bańce, jako wroga, kogoś niebezpiecznego, kogoś, kto nam, kogo trzeba odsądzić od czci i wiary, wykląć, bo to heretyk albo tam inny jeszcze, prawda? I my tak cudownie, bratersko się tą Ewangelią potrafimy nawzajem okładać, tak? Czyli usta mamy pełne słów ewangelicznych, pełne moralnego rozpoznania, ale nasze zachowanie jest czasami tak toksyczne, że wręcz gorszące. Nie? No, proszę otworzyć sobie jakiekolwiek Facebooka i dyskusję religijną pod jakimkolwiek postem facebookowym, prawda? I wtedy możemy zobaczyć, jak się chrześcijanie miłują. Nie? Jak już tak przedyskutowaliśmy cztery dni z rzędu, poukładaliśmy się Ewangelią na wszystkie możliwe sposoby, jak pałką na końcu to czasami jest już takie sformułowanie, się pomodlę za ciebie. Nie? W taki sposób. Nie? Więc po prostu miłość chrześcijańska aż tryska, nie? A świat patrzy na nas i mówi, o co im, o co im w ogóle chodzi. Tak? Nie ma czegoś takiego, co, co Tertulian opisał jako reakcję na pierwszych chrześcijan. Popatrzcie, jak oni się miłują. Nie? I teraz wydaje mi się, że, że to jest jakieś takie, jeśli szukamy w tym świecie jakichś śladów działania złego ducha, to to jest pierwszy, najbardziej czytelny znak jego agresji, tak? Że udało mu się tak poniszczyć nasze wzajemne relacje, że przestaliśmy być czytelni dla świata, a więc, bo to jest trochę tak, jeśli przychodzą Grecy do Jezusa i pytają, czy do Filipa i mówią, Panie, pokaż, pokaż nam Jezusa. To dzisiaj Jezus nie jest inaczej widoczny w tym świecie, jak przez nas, przez nasze relacje. To nasze relacje mają Go pokazać światu.
Jeśli one są zdekonstruowane, jeśli one są zatrute, jeśli są toksyczne, to świat nie zobaczy w nas nic innego, jak tylko grupę, czyli Kościół, który ma za sobą piękną historię, piękną przeszłość, ale bez przyszłości, jest tak jak mówi Franciszek. Nie? Czyli generalnie grupę dziwaków, skansen, który bohaterstwo, bohatersko stwarza sobie problemy, a następnie bohatersko je zwalcza. Natomiast dla świata jesteśmy nieczytelni. Świat ma swoje rany, jest głęboko pogubiony, jest, jest cierpiący na deficyty miłości. I Ewangelia ma odpowiedź na te deficyty, ale my jej nie potrafimy pokazać. Więc jeśli jest tak, to wydaje mi się, że Bóg nas przeprowadza przez kryzys po to, żeby odnowić w nas coś takiego, co jest pewnym sposobem bycia Kościołem. Ten sposób bycia Kościołem to jest powrót do najbardziej fundamentalnego rdzenia co Bóg, tego, co, co Bóg nam podarował. Moi drodzy, przewrotnie można powiedzieć tak, jesteśmy cali zbudowani z relacji. Nasze ciało jest zbudowane z relacji, bo jesteśmy zbiorem cząstek elementarnych zrelacjonowanych do siebie. Tak? Nasza psychika jest, jest, wydarza się w relacji, bo jesteśmy taką interferencją między światem a naszym wewnętrznym ja. Tak? Nasza duchowość jest zbudowana z relacji, bo jesteśmy, bo jest odpowiedzią na samoudzielenie się Boga, który pierwszy nas umiłował. I Bóg wyraża się, czy wydarza się w relacjach, ponieważ jest relacją osób, tak? Jest trójcą osób odniesionych do siebie, jego natura wyraża się w relacji. Więc relacja jest naszym naturalnym środowiskiem, a jej pozrywanie, jej zdekonstruowanie jest najzwyczajniej kryzysem. I wierzę, że Bóg chce nas prowadzić przez ten kryzys nie po to, żebyśmy się w nim utwierdzili i, i, i byli tym monos, zamkniętą taką monadą w sobie, która bohatersko trwa i, i, i ginie, tak? Tylko aby nas odnowić w tym, co jest najbardziej fundamentalne. W pewnym stylu bycia Kościołem. I kończąc już zupełnie, jeśli Bóg jako absolutnie wydarzenie miłości, jako ten, który wydarza się jako relacja osób, Ojca, Syna, Ducha, tak się wydarza i wyraża Jego natura boska w trzech osobach. Jeśli my jesteśmy utkani z relacji na różnym poziomie, jeśli Bóg chce nas w tej relacji odnowić, to wierzę głęboko, że ta relacja, którą my nazywamy miłością, to jest pewien typ doświadczenia, gdzie, który składa się z pewnej uważności, z dialogu, ze słuchania, z bliskości, z wrażliwości. Można by tak deiktycznie, tak palcem wskazywać pewne przejawy tego wzajemnego miłowania się.
Jest to pewien styl bycia Kościołem, który kształtował Kościół u samych początków i papież Franciszek w pewnym momencie, nawiązując do tej tradycji, do tego stylu bycia Kościołem, powiedział, czy mówił, czy mówi dalej, że to coś, ten styl bycia Kościołem, to jest nic innego jak synodalność. I trochę chcę wam zaproponować, żebyśmy przez najbliższe dni porozglądali się trochę w tym stylu bycia Kościołem i zobaczymy, zobaczyli, jaką receptę jako Kościół mamy na to, żeby być bardziej kochający, żeby tą miłość wprowadzić w praktykę, nie tylko w teorię, czyli po prostu, żeby być Kościołem, jak chce Franciszek, bardziej synodalnym. Więc zapraszam przez najbliższe dni, wieczorem po mszy o dziewiętnastej trzydzieści, nie? O dziewiętnastej, tak jest, o dziewiętnastej, a wersja skrócona pod koniec mszy o dwunastej każdego dnia. dwunastej trzydzieści. Dobra, muszę się nauczyć tych godzin na pamięć. Szczęść Boże, dziękuję bardzo.